Witam serdecznie wszystkich dzisiaj. Nazywam się Władysława Bąk, z Rzepiennika Suchego. W dniu dwudziestych pierwszych urodzin pary prezydenckiej ułożyłam przed chwileczką taką pioseneczkę. Życzę sto lat, proszę o odsłuchanie. Do serca ukochanego znalazła ta dama klucz i otworzyła ten skarb na całe tysiąc lat. Kochani, moje serce dla was pali miłością mą, a wy w zamian za to budujecie nowy dom. Dom, co nazywa się Polska, dom, ojczysty dom. To ja w zamian za to oddaję wam dzisiaj hołd. Na cześć dwudziestej pierwszej rocznicy, gdzie serca cudowne dwa i śpiewam wam tę piosenkę i śpiewam wam sto lat. Niech miłość, miłość trwa, niech klucz zawsze będzie w drzwiach, by nigdy się nie zamknęły miłości do serca bram. Śpiewała Władysława Bąk z Rzepiennika Suchego. Pozdrawiam serdecznie parę prezydencką.